Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Dośrodkowanie z narożnika. Manuel Akanji. Piłka zablokowana, nie ma gola. Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa, a tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
Wyraźnie zaspali przy tym rzucie rożnym.
Niezbyt aktywni obrońcy w polu karnym, to ułatwiło rywalom trafienie do bramki.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera.